Serce może bić nawet wtedy, gdy jest oddzielone od ciała, ponieważ posiada własny impuls elektryczny. Przypadkowe fakty, wszyscy doświadczyliśmy tego ostatniego. Jeśli włożysz rękę do bardzo gorącej wody, przez ułamek sekundy poczujesz, że jest zimna. Zjawisko to nazywane jest paradoksalnym zimnem. Kiedy mrugasz oczami, poruszasz ponad dwoma tysiącami mięśni. TikTok zna osobę, która złamała ci serce. Jest to czwarta osoba, która pojawia się po kliknięciu udostępnij, a następnie kliknij więcej. Dzieci widzą tylko biel i czerń w pierwszym miesiącu po urodzeniu, ponieważ ich nerwy siatkówki nie są jeszcze w pełni rozwinięte. Jeśli wpiszesz stun małymi literami i użyjesz nawiasów kwadratowych, odblokujesz tajne emoji. Jedyną częścią ciała, która nie ma krwi, jest rogówka oka. Otrzymuje ona tlen bezpośrednio z powietrza. Przed ostatnim faktem. Śledź nas, aby codziennie poznawać nowe fakty, o których nikt wcześniej nie słyszał. Czasami nasze ciało trzęsie się natychmiast z powodu choroby neurologicznej.